Tam krzesło pękło?
Michał, krzesło ci pękło. <laughs>
Czemu mi pękło?
A to by dobra, czemu tobie to krzesło zawsze tak skrzypi?
Nie wiem, bo jest dziwne.
Pewnie brat na nim siedział i wiesz, się rozjechało.
<laughs>
No w sumie siedział.
Mm.
Czekaj, Michał, jak, jak ja to wtedy powiedziałem, to weź łom i zrzuć tą kluskę z tego krzesła łomem.
Chciałbym, ale nie wiem, czy jest to wykonalne.
<laughs> Nie, to jak nie masz łomu, to bierzesz breszkę, nie? I wtedy breszką mu.
Ale do łomu też trzeba mieć siłę, a no wiesz, taka
No to mnie zaproś.
Michał ma siłę.
masa, ale taka masa, panie.
Podniosłeś kiedyś czarną dziurę?
<laughs> Michał podniósł dwie. I co mu teraz zrobisz? <laughs>
Proszę.
I co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Podniosę cztery.
Uuu.
I to jeszcze supermasywne.
Czekaj, M pięćdziesiąt jeden.
Tak.
Dopiero ten, ten następny jest taki zjebany, to jest po prostu, to ma większe podniesienie niż opuszczenie działa, nie?
A, ej! Wiesz, że ogólnie to jest toster śmierci. Oryginalnie on był do zastosowania przeciwlotniczego.
Toster śmierci.
Ogólnie, jak go widzisz, nie te boki, to normalnie te boki mu się otwierały jakby. Można było je otworzyć i miałeś normalnie wtedy przeciwlotnicze.
Aha. X D. Toster śmierci.
<laughs> Ale to widziałeś tego mema give me toast or give me death?
Nie.
A few moments later.
O nie, no really.
<laughs> O Boże. Gdzie tam...
O, M T dwadzieścia pięć to jest jeszcze spoko, like. Ale kurwa, L T G... Gówno.
Ej, ja mam pytanie, gdzie tam siedzi kierowca?
Kurwa, nie wiem!
Kto kierowcą był? A właśnie, zapomniałem, że ja tym czymś muszę jeździć do tyłu.
A, to jest ta arta!
A no tak.
To jest... Ogólnie brytyjskie arty, jakby ci to powiedzieć, są zamontowane działami do tyłu. No.
Najgorsze, e, albo inaczej, najlepsze jest to, że on tylko raz we mnie trafił i przebił.
Ej, dobra, ty jedź... Ty jedź, mi świeć. O, nie gadaj. W dziewiątkach, wiesz.
Jest! Mam gąski!
Większa.
Odblokowane.
<laughs> Jak się...
Teraz będę trochę szybszy.
<laughs> Teraz będę trochę szybszy. Czekajcie, ja tylko... Dobra, damage robimy.
No i ładnie.
No nie, on nie upoluje już tej arty, no ale może jeszcze Skorpa ubije. Bo coś czuję, że on się tu pokusi na wyjazd agresywny dość. O nie, też...
A jednak nie on!
<laughs> A jednak nie!
O patrz, została ostatnia arta. Starana go.
Dobra.
<laughs> Jeszcze tylko sobie zadała, ja pierdolę.
Jeszcze... On się sam zabił tą artą.
Nie wiem.
Czekaj, ja tylko zobaczę. Dobra, jak będą jakieś... O, smakowite cele, o wilku mowa. O, jakby ten super helkacik się nie ruszał teraz przez chwilę, to ja go zone-shotuję wręcz. Chodź tu, kotku. Pokaż, kotku, co masz w środku.
Weź w tego su.
No poczekaj czterdzieści sekund, wytrzymasz. Wytrzymasz czterdzieści sekund. Hellcat, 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 Hellcat. Dobra, ale drużyna go skończy, bo się wystawił. Ty go nawet możesz skończyć chyba.
Nie. Wolę nie, bo mi tu zaraz ten su pierdolnie, to...
Dobra, jestem.
Ej, dobra, dwadzieścia sekund, dwadzieścia sekund.
Czekam na te twoje <laughs> działo, bo...
piętnaście sekund.
Dobra, już powoli będę wyjeżdżał.
dziesięć sekund.
I czy go zobaczę? Czy go zobaczę?
pięć sekund.
Czy on tam dalej jest? Jest.
Dwie sekundy. Leci.
Jest. Świeci się. Serio.
To wiesz, co jest najlepsze? Że miałem w...
Ała, nie ma takiego opuszczenia, no nie.
Ej, miałem w pełni skupione działo. Skończysz ją, czy...
No nareszcie. <laughs> Ale żeby w gąskę trafić, nie wierzę.
Chopie, ja w ogóle nie...
O, o! Zostaw mnie! Zostaw mnie!
dziesięć sekund.
Zniszcz tego...
O, podpalony.
To coś.
Dragon, pięć sekund i ostrzał artyleryjski na twoją pozycję.
<laughs> W ciebie, prosto w ciebie te.
Nie!
Widzisz, gdzie mój pocisk trafił?
Dlaczego nie umiesz strzelać celniej?
To nie ja, to R N G mnie tak kocha.
Aaaa, nie zrobię nigdy tej misji.
<laughs>
Skille. Hmm. Popatrzmy na skille e, gracza, która się, który się nazywa Dychu.
Ej, weź załaduj drzewo do tego działa.
Ale ty masz w ogóle takie śmieszne, króciutkie działo.
Uuu, dwadzieścia pięć sekund jeszcze mam przeładowania.
A, a ten dwadzieścia sześć <laughs> a się nie zgadnął.
Nie. Pershing! Pershing!
Kontuj, kontuj, co ty robisz, kontuj.
Pershing, nie!
Kupa, ty debilu miałeś kontować.
Pershing!